Cześć! Postanowiłam, że w dzisiejszym filmie nauczę Was czegoś praktycznego i nowego. Pokażę Wam, jak w warunkach domowych samodzielnie, krok po kroku wykonać dekoracyjne magnesy. No takie jak na przykład ludzie sobie na lodówkę przyczepiają. Przede wszystkim potrzebna będzie taśma, folia magnesowa. O, to jest folia magnesowa. Są dwa rodzaje. Albo samoprzylepna, ja mam taką samoprzylepną, tutaj jest warstwa takiego kleju, albo nieklejąca, którą po prostu musicie przykleić sami i też one się różnią grubością. Z mojego doświadczenia wynika, że najlepiej jest wybrać taśmę, tą, nie taśmę, folię magnesową jak najgrubszą i samoprzylepną. Aczkolwiek inne też będą spoko. Gdzie taką folię magnesową kupić? Najlepiej przez internet, nawet na Allegro jest cała masa ofert folii tego rodzaju. Folia magnesowa to jest niezbędna podstawa, żeby wykonać magnesy jakiekolwiek, czy to takie w sposób, jaki ja Wam pokażę, czy jakoś tam inaczej, ale właśnie to jest ta baza. Oprócz folii magnesowej najlepiej wykorzystać jest tekturę introligatorską. Tektura introligatorska to jest po prostu taka zwykła tekturka, którą można kupić w praktycznie każdym sklepie papierniczym i ona też jest dostępna w różnych grubościach i moim zdaniem też najlepiej wybrać najgrubszą, czyli taką, która Wam się nie będzie wyginać. Wtedy po prostu ten magnes będzie solidny. Nóż do papieru, linijka, nie wzięłam, ale wiecie, jak wygląda linijka. I być może nożyczki, a także dodatkowo taśma dwustronna. Pomimo tego, że sama ta folia magnesowa, którą ja wykorzystuję, jest już podklejana, to ja dodatkowo wykorzystuję jeszcze jedną warstwę taśmy dwustronnej klejącej. Moim zdaniem dzięki temu całość jest jeszcze bardziej solidna, a mi właśnie zależy na tym, żeby ten tworzony przeze mnie magnes był jak najwyższej jakości, no ponieważ w momencie, kiedy go się ściąga, zdejmuje, nie wiem, przekłada gdzieś ponownie, przyczepia do jakiegoś metalowego elementu, no to chcę, żeby on był taki tak dobrej jakości, żebym ja się nie bała z niego korzystać, go używać, dotykać, przekładać. No. Ostatnią rzeczą, która jest potrzebna, są wzory, które Wam będą tworzyć jakby tą estetyczną stronę waszego magnesu. Jak ja je zrobiłam? Ja sobie po prostu przeskanowałam kilka moich rysunków, akwarel, grafik na komputer, a później je wydrukowałam w formacie mi odpowiadającym. Natomiast ja ich nie wydrukowałam na zwykłych kartkach. Ja Wam już pokażę jakoś, albo o, że Wam tu mogę pokazać. To na przykład ta grafika, ona jest też wydrukowana na klejącym materiale, z tym, że to nie jest zwykły papier. I to jest najważniejsze. Nie drukujcie tych elementów, które właśnie mają stanowić ten wzór, tą część dekoracyjną waszego magnesu na zwykłym papierze, ani też na papierze samoprzylepnym, ponieważ wtedy ja Wam gwarantuję, że w momencie, kiedy Wy będziecie z tego magnesu korzystać, kiedy będziecie go na przykład odrywać od tej waszej lodówki, to to się zwyczajnie podrze. Jedynym rozwiązaniem, które moim zdaniem gwarantuje taką naprawdę wysoką jakość, jest wydrukowanie tych wzorów na folii. Także jeżeli staracie się w 100% wyeliminować plastik z waszego życia, no to sorry, te magnesy nie będą dla was. No i oczywiście mam nadzieję, że ten przedstawiony przeze mnie sposób Wam się spodoba i że już niebawem samodzielnie spróbujecie wykonać własne magnesy. Dobra, nie przedłużam i zabieram się do pracy. Zostańcie ze mną. To teraz będę Wam mówiła, jak krok po kroku należy postępować, żeby samodzielnie wykonać magnes. Najpierw należy przygotować sobie tekturę introligatorską o odpowiadającym Wam formacie, o wielkości, jaką sobie wymyślicie. Ja przygotowałam taki dosyć sporych rozmiarów prostokąt. Zazwyczaj magnesy są mniejsze, ale tak naprawdę wielkość magnesu zależy tylko od Waszych upodobań. Kiedy już przygotujecie sobie tą tekturę, kiedy dotniecie ją do odpowiedniego formatu, to musicie przykleić do niej folię. Tą folię, na której wcześniej wydrukowany został Wasz wzór, Wasza grafika, czyli ta część dekoracyjna magnesu. Zwróćcie uwagę na to, że wielkość tej folii nie jest równa wielkości tektury. Ta tektura musi być odrobinkę mniejsza, powiedzmy tak o co najmniej, tak powiedzmy o pół centymetra do centymetra z każdej strony, ponieważ ta folia musi objąć nie tylko wierzch tej tektury, ale również jej brzegi, a także zachodzić na tą tylną część magnesu. No dzięki temu całość będzie po prostu solidna i nie będzie się rozklejać ani niszczyć podczas używania. Kiedy przykleicie folię do tektury, zwróćcie uwagę na to, żeby zrobić to w taki sposób, żeby pod powierzchnią nie pozostawały żadne bąbelki powietrza, ponieważ no to będzie po prostu wyglądać nieestetycznie. To z tyłu tego magnesu dodatkowo przyklejcie jeszcze sporą ilość taśmy dwustronnej. Nie jest to z pozoru konieczne, ponieważ zarówno ta folia jest samoprzylepna, jak też folia magnesowa, którą następnie będzie się dodawać, również jest samoprzylepna. Natomiast kiedy dodacie jeszcze dodatkową warstwę taśmy samoprzylepnej, to całość będzie trwalsza. No a to jest jednak istotne. Kiedy już dodacie tę folię samoprzylepną, to następnie musicie Dociąć Waszą folię magnesową również do odpowiadającego Wam wymiaru, do wymiaru tej tektury introligatorskiej, czyli do docelowego wymiaru Waszego magnesu. Musicie ją przyciąć, no możliwie starannie, tak żeby ona idealnie pasowała do wielkości tego Waszego magnesu. No i po prostu przykleić. I tyle. I gotowe. Naprawdę wykonanie takiego magnesu jest czymś bardzo prostym i zapewniam Was, że jeżeli postaracie się podczas tworzenia, podczas pracy, to będzie on wyglądał estetycznie i będzie naprawdę solidny i trwały. No a to, czy on Wam się będzie podobał, czy nie, no to zależy przede wszystkim od tego wzoru, jaki wykorzystacie. Moim zdaniem fajnym pomysłem w sytuacji, kiedy na przykład sami, nie wiem, nie rysujecie, nie malujecie, no w końcu to nie jest obowiązkowe, to fajnym pomysłem jest wykorzystanie zdjęć. Czy to, nie wiem, ważnych dla Was osób, czy jakichś pięknych widoków, czy jakichkolwiek rzeczy, które są dla Was ważne, albo po prostu uznajecie, że są ładne. No dobra, to gotowe. Jak widzieliście, cały proces związany z tworzeniem magnesu na lodówkę był naprawdę mało skomplikowany i prosty. Jest to najłatwiejszy sposób na to, żeby wykonać samodzielnie magnesy na lodówkę. Ja wiem, że on nie jest taki w pełni handmade'owy, ponieważ potrzebujecie różnego typu półprodukty, które pomogą Wam ten magnes zrealizować. Natomiast jeżeli zależy Wam na tym, żeby stworzyć magnes, który wygląda naprawdę dobrze, jest trwały i nie sprawia wrażenia takiego ręcznie wykonywanego, nieidealnego produktu, ale coś takiego naprawdę super, to <laughs> zachęcam, żeby wypróbować ten mój sposób. Ja Wam pokażę. Ja mam tych magnesów dużo więcej. Między innymi sprzedawałam je na ostatnich targach Przeróbmy, w których brałam udział jako wystawca. Trochę mi ich jeszcze zostało. Część udało mi się sprzedać i naprawdę one... Ciągle mówię naprawdę, ale już trudno. I one dobrze wyglądają i są fajne, trwałe i działają. Przyklejają się do lodówki, co <laughs> najważniejsze, i do innych metalowych powierzchni. Także jeżeli chcecie stworzyć magnes samodzielnie, jeżeli myślicie, że jest to fajny pomysł, fajna dekoracja, to zachęcam Was do tego, żeby wypróbować mój sposób. Także co, pamiętajcie, tektura introligatorska do środku. Z tej tektury generalnie robi się okładki do książek takie twarde, więc możecie sobie wyobrazić, jaka to jest grubość, jak to wygląda. Na zewnątrz wydruk wykonany na folii, no a z drugiej strony z tyłu ta folia magnesowa. I gotowe. Okej, dziękuję Wam bardzo, mam nadzieję, że temat Was zaciekawił. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do komentowania i trzymajcie się do następnego filmiku. Pa! Jeszcze Wam pokażę. Ten bardzo lubię. To jest w ogóle moim zdaniem super rysunek. Taki mi się podoba.